No i jeszcze raz w dzisiejszym dniu witam. Mamy tank inspektora, coś takiego jak tank inspektor w wocie. No i działa to na tej samej zasadzie, czyli patrzymy sobie tutaj, mamy 125 efektywnego i jadąc tutaj ten pancerz się zmniejsza, oczywiście pod danym kątem 11 stopni, można go bardziej nachylić. I tutaj mamy, proszę bardzo. I jest również napisane, z czego pancerz jest wykonany. Także dosyć fajna sprawa. Oczywiście to jest film przeznaczony w sumie dla osób, które no nie grają, a może chciałoby się tam czegoś dowiedzieć, czy też co tam wprowadzono oczywiście. No, grające osoby to wiedzą co i jaki są na bieżąco. Gun Steel Cast, aha, dobra. Rolet, czyli stal walcowana to będzie. Ok, zobaczmy. 32. Dobra, i teraz włączmy sobie właśnie driver, machine gunner, transmission, fuel tank. Aha, czyli zbiornik paliwa jest na dole. Radiatory, czyli chłodnica. Commander, łeb ma we włazie. Loader, cannon breech, horizontal aiming drive, vertical, ok. Amunicja. Ale coś wam właśnie pokażę. Któryś pojazd to był taki. Kurde. <laughs> Tak, to jest chyba ten, to jest jeżdżąca amunicja. Czy to był inny? Kurde, nie pamiętam teraz. Kugelblitz. Któryś z tych, no. To była jeżdżąca amunicja, słuchajcie. No masakra jakaś. Aha, tu ma amunicję, dobra. Ostwind.
No, ten jest też obłożony amunicją nieźle. <laughs> Dobra, tu jest ammo. Ammo, ammo. Kurde. I jeszcze przejrzymy sobie Henschla. Ciekawy jestem, czy on ma tak samo tą amunicję ustawioną jak historycznie. Tak. Proszę bardzo. Boki i wieża. Ciekawe, ciekawe. No dobra, to by było na tyle. Dzięki bardzo. Trzymajcie się.